Witam bardzo serdecznie. Na ostatnim podcaście wspominaliśmy o kilku grach, które wychodzą do świata Warhammera, które może nie mają takiej dużego rozgłosu jak te gry pokazywane w artykułach na community. Jedną z nich właśnie był Warhammer 4000 Dakka Squadron, gra, w których wcielamy się w orkowych pilotów. Podczas podcastu też zastanawialiśmy się, kiedy była premiera, kiedy wychodzi, okazuje się, że premiera już była, okazuje się, że gra już jest dostępna i co więcej, ma na Steamie dostępne demo, więc uznałem, że czemu by nie sprawdzić, jak to wygląda w rzeczywistości. Przyznam, że ten trailer taki semi-gameplayowy, który umieścili, był bardzo ciekawy, więc postanowiłem sprawdzić, jak rzeczywiście gra wygląda i powiem wam, że gra mi się nawet podobała. Osobiście nie jestem fanem takich typowych dogfighterów, gdzie po prostu sterujemy samolotem, strzelamy do innych, po prostu nie mam zdolności w tych grach. To nie jest coś, w czym jestem dobry, ale gra mi się generalnie podobała. Oczywiście to nie jest żadna pełna recenzja, to jest tylko na podstawie dema, które jest dostępne na Steamie, do którego jeszcze raz was odsyłam. Ale gra generalnie jest dobra, nie jest to taki typowy cash grabber, że o, po prostu zgraj, dorzućmy do tego nakładkę z Warhammera i może będzie dobrze. Nie, rzeczywiście jest, przynajmniej w moim mniemaniu, mocno nawiązująca do samego uniwersum, no i oczywiście do samych orków. Jest sporo ciekawych mechanik, o których zaraz chcę wspomnieć. I gra rzeczywiście jest Warhammerową grą. Zacznę może od bardziej ogólnego opisu. Tak jak powiedziałem, jest to dogfighter, czyli sterujemy jednym orkowym pojazdem. Zdaje mi się, że do wyboru potem są poza zwykłym myśliwcem również bombowiec, który zapewne zadaje większe obrażenia wszystkim konstruktom i pojazdom, które będą na mapie, bo w tej grze poza zwykłymi samolotami też są konstrukcje, które będziemy strzelać. W jednej misji były ciężarówki, które musieliśmy eskortować i na trailerze wygląda to, że są inne też konstrukcje, które będziemy niszczyć. Oczywiście bardzo proste sterowanie, co was zapewne nie dziwi, jak to na orków przystało, oczywiście jest opcja, żeby jechać jeszcze szybciej, lecieć jeszcze szybciej niż powinniśmy, ale co może was zaskoczyć, możemy unikać sterując naszym samolotem. Jeżeli możemy unikać w lewo i w prawo, to pod warunkiem, że mamy dość paliwa, to po prostu możemy zawrócić w miejscu, co jest bardzo ciekawe. Trzeba się do tego przyzwyczaić, żeby nie zawracać automatycznie jak w normalnym samolocie, tylko przy tym przycisku, przy tym uniku. I oczywiście musimy pamiętać, żeby mieć paliwo, żeby przypadkiem się nie wbić w ścianę, ale myślę, że jest to ciekawa mechanika, którą rzeczywiście coś tam dodaje do tej gry. Poza zwykłym strzelaniem mamy też opcję, żeby taranować wrogie pojazdy. Tutaj ta mechanika, mam mieszane uczucie, bo przynajmniej na tym poziomie, na którym był mój samolot, dostawałem bardzo dużo obrażeń.
od zderzania się z innymi samolotami, tak samo od taranowania, więc tak naprawdę to nie była opłacalna metoda walki, ale potem dostałem ulepszenie, które sprawiło, że dostałem mniej obrażeń. Wiem, że są jeszcze inne ulepszenia, które redukują te obrażenia, więc może w dalszej części gry te taranowanie ma więcej sensu. Więc główny gameplay polega właśnie na tym, będziemy latać za samolotami wroga, zestrzeliwać je i liczyć na to, że oni zestrzelą nas. I teraz może wspomnę o kustomizacji, która jest bardzo rozbudowana w tej grze. Po pierwsze, do dyspozycji mamy różne samoloty, w demie są do dyspozycji tylko dwa. Tak naprawdę oba myśliwce, jeden jest, o dziwo startowy jest cięższy niż ten, który odblokujemy prawie na sam koniec dema, więc jest to ciekawy progres, no ale rzeczywiście jest trochę szybszy, więc może tu jest plusem, którego ja nie dostrzegam. Ale mam mniej dział, więc kto by tam chciał samolot z mniejszą ilością dział. Poza wyborem samolotów mamy też wybór broni, mamy wybór pancerzy i co najdziwniejsze, mamy wybór farby, w jaką jest pomalowany nasz pojazd. I tu jest pewien haczyk, ponieważ w zależności od tego, jak pomalujemy nasz samolot, dotrzymamy jakieś premie. Jest to jak najbardziej nawiązujące do całej kultury orków. Oczywiście czerwone samoloty lecą szybciej, a na przykład żółte, które była moją dominującą farbą, zadają więcej obrażeń. Przynajmniej jeśli chodzi o walkę dystansową. Wszystko to oczywiście kupujemy, a właściwie odblokowujemy za pomocą zębów, które zbieramy za udane misje. I tu oczywiście nie mogę nie wspomnieć o tym, że wszystko to bazuje na prawach orkonomii.
You get what you get, and I get the rest. It's called Orconomics.
Przed sobą macie nieustannie gameplay, który udało mi się nagrać. Tam wybrałem co najważniejsze fragmenty. I teraz myślę, że przejdę do rzeczy, które mi przeszkadzały w samej grze, ale też ciężko mi powiedzieć, czy to jest wina dema, czy to jest wina faktycznej gry. Po pierwsze, muzyka, chociaż stylowo mi się podoba, jest taka energetyczna, tak jak powinna być, to zdaje mi się, że tam były może dwa utwory, ale tak jak mówię, to może być tylko kwestia dema, nie powinniśmy się tym kierować. Po prostu mam nadzieję, że albo tej muzyki jest więcej, albo będziemy zmuszeni używać własnej. I tu znowu, nawiązując do tego powtarzania się, mam nadzieję, że cele misji się nie powtarzają. Widziałem zwiastun, więc widziałem, że te mapy są różne, widziałem, że potencjalnie cele misji mogą być różne, ale mam nadzieję, że to nie jest tylko proste strzeliwanie, zestrzel 10 samolotów, zniszcz 10 baraków, mam nadzieję, że jest coś w tym więcej. No i mapy wydawały się dość małe. To zauważyłem, że to była duża ilość negatywnych recenzji na Steamie, właśnie do tego nawiązywała. Często mapy były za małe, jak na tego typu grę. No i oczywiście w demie te mapy były dość ograniczające, ale nie powiem, że brzydkie, były ładne. Moim największym problemem, i to rzeczywiście rzecz, która naprawdę przeszkadzała mi w gameplayu, to było wykrywanie zderzeń. Z jakiegoś powodu nie potrafiłem wyczuć dokładnie, gdzie mój samolot już się zderza, a gdzie jeszcze nie. Zdaje mi się, że to pudełko zderzeń naszego samolotu jest mniej więcej wielkości tej obwódki, gdzie jest pokazane życie i nasze paliwo, a nie faktycznego kształtu samolotu. Ponieważ często zdarzyło mi się zahaczyć skrzydłem, gdzie nie czułem, że powinienem zahaczyć. Tak samo gdy przypadkiem trafiałem na samoloty wroga. To oczywiście rzecz, która mi bardzo przeszkadzała, zwłaszcza biorąc pod uwagę, że jednak zderzenie się z przeszkodą nie kończy naszej gry. Nie jest tak, że jak zderzymy się ścianą, to zginiemy. Trochę dziwnie to wygląda, ale z drugiej strony orkowie, więc czemu nie? Ale jednak zabierało sporo życia, jednak chyba tak naprawdę 90% razy, kiedy ginąłem, to było raczej w wyniku zdarzenia albo z samolotem wroga, albo jakąś przeszkodą, której nie zauważyłem, niż raczej że strzelania mnie. Tak jak wspomniałem, dogfightery to nie jest mój typ gry i przyznam, że pod koniec miałem problem, żeby się przebić, że pogram jeszcze 10 minut, żeby na pewno zobaczyć wszystko, co jest w tym demie. I dobrze tak zrobiłem. Pod koniec w demie odblokowałem broń, która sprawiła, że znacznie więcej radości miałem ze strzelania. Co prawda gra się zrobiła wtedy trochę za prosta, no ale mam nadzieję, że w głównej grze to jest jakoś zbalansowane. A właściwie Mega Blaster, który jak tylko odblokowałem, zamontowałem na wszystkich możliwych miejscach. I przyznam, że latanie z wielgachnym laserem, który potrzebuje 2 sekund, żeby skupić się na właściwym celu, definitywnie było przyjemne. Myślę, że dla wszystkich, którym podobają się tego typu gry, ta gra na pewno przypadnie do gustu, zwłaszcza jeśli lubią tą Warhammerową tematykę. W moim przekonaniu ta gra znacznie lepiej wygląda, ma znacznie lepsze wyczucie stylu niż Arenautica, która wyszła chyba rok temu, pół roku temu. No tak jak wspominałem na początku, mi osobiście gra przypadła do gustu. Tak jak powiedziałem, to nie jest wcale jakaś tam głęboka recenzja, tylko moje faktycznie pierwsze wrażenia. I w myśl informowania was, drodzy widzowie, co się dzieje aktualnie na scenie Warhammerowej, myślę, że spełni to swoje zadanie. A tymczasem żegnam was i do usłyszenia następnym razem.